Witam serdecznie. Dzisiaj taka praca ślusarska. Wymieniam bramę wjazdową. No i straty zawsze muszą być. Złamany młotek. Trzeba go oprawić. No bo bez młota wiadomo nie robota. I zobaczcie, jaka znajdka. Stary przecinak, cały zardzewiały. To był pod bramą. Jak wykuwałem słupki betonowe, no taka po prostu ktoś zostawił, bo ja tą bramę wcześniejszą nie stawiałem. Ktoś zostawił po prostu przecinak. Także tylko go wyczyścić. Na pewno go nie oddam na złom. A na złom no mam dużo elementów takich stalowych. Złoty 70 gdzieś jest stal. Co mnie ostatnio tknęło, że powiedziałem, że jest miedź po 3 złote, to nie wiem. <clears throat> Część bramy już wywiozłem. Część bramy jest w kawałkach pocięta. Został mi jeszcze słupek. Za chwilę zobaczycie, jak na przyspieszonym filmie ten słupek wycinam. Prawie bramę mam dokończoną, później tylko montaż silnika. Także to już nie będzie brama na rolkach, tylko samonośna, na wózkach. Ten element, zobaczcie, 3,5 kilo razy teraz razy złoty 70. Złoty 70, 6 zł za taki element. 6 zł za taki element. Wcześniej już sprzedawałem miedź i stal, ale miedzi aktualnej ceny nie znam. A tutaj jest gruba stal za złoty 70, a cienka złoty 40. Chyba że coś się zmieniło, bo to było sprzedawane 03.22. Taką mam tutaj datę. <clears throat> Także złoty 70 za ten element to jest za kilo oczywiście to jest 6 zł. <clears throat> A miedź aktualnej ceny nie znam, no ale no wiadomo jaka jest, to nie 3 zł, już tam miałem takie komentarze. No ale to tak jak mówię, no miedzi zbieram aż do momentu, jak nazbieram dwie beczki, Liczę około 100 kilo. Nie wiem, czy mi się to uda, no bo nie zawsze mam pracę taką z wymianą instalacji elektrycznej, tylko zazwyczaj jest to naprawa, ale bez wymiany, <clears throat> czyli tych odpadów dużo nie ma. A jak są, no to są z takich rzeczy jak lampy, jakieś elektronarzędzia, jakieś rzeczy przemysłowe. Dobra. Zabieram się do pracy, wycinam słupek. Pod koniec pokażę, ile ważyła ta brama, no bo to wyjdzie, jak wszystkie umowy kupna sprzedaży podsumuję, ile ważyła i jaka jest suma, ile pieniędzy po prostu za to wpadło. A brama już była zardzewiała i zresztą no krzywa, pęknięta. No i na kółkach to nie była jakaś porządna brama. Porządną bramę na pewno zobaczycie, jak będę montował silnik elektryczny, ale nie wiem, czy na tym kanale, czy na drugim. Wiadomo, że to będzie z automatyką, <clears throat> otwieranie przez telefon. No ale do tego na pewno za jakiś czas dojdę. Dobra, na razie wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Pod koniec jeszcze umieszczę może pod filmem, ile brama ważyła i jaka była suma. Teraz przyspieszam film, wycinam słupek. Ten, który mi jeszcze został, sprzedaję wszystko. Jakieś tam przebitki wam zrobię pod koniec filmu. Z punktu skupu, złomu. Dobra, pozdrawiam. Do następnego razu.
I tak na koniec sprzedałem tą stal, złoty 60. Cała brama ważyła 135 kilo. Za złoty 60 to jest 216 złotych. 216 złotych za tą bramę, którą demontowałem. Dobra, na razie, strzałka, pozdrawiam.